A z nami jest Maria Niklińska, aktorka, wokalistka. Witam cię serdecznie.
Cześć, witaj.
I spotykamy się przy takiej okazji, ponieważ światło dzienne ujrzała twoja nowa piosenka Pomiędzy Nami. Od tego chcę zacząć, ale zacząć od tego, czy tęskniłaś za muzyką, czy tęskniłaś za tym, żeby podzielić się ze swoimi słuchaczami, z fanami twórczością swoją? Bo troszkę ci nie było.
Oczywiście, że tak, tak. Wiesz co, chociaż ja oczywiście dla siebie byłam, to tak <laughs> nie zdawałam sobie sprawy, że aż tak mnie nie było.
<laughs> Oczywiście tak. Chodzi mi w kontekście tym muzycznym.
Nie. A oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Raczej to też trochę wynikało z tego, że miałam sporo rzeczy, które napisałam, a niektóre też jakby gdzieś tam pod wpływem tych ostatnich miesięcy nabrały nowych wymiarów, a też niektóre napisałam na nowo. No i po prostu jakoś mam wrażenie, że ta piosenka Pomiędzy Nami, no chociaż już napisałam ją jakiś czas temu, to ona w ogóle teraz nabrała jeszcze jakiegoś takiego innego wymiaru. Lubię takie piosenki trochę autorefleksyjne, ale w ogóle w tej piosence Pomiędzy Nami, właściwie jak ją pisałam, było dużo takiej niezgody i takiej złości na to, co się dzieje, na jakąś taką naszą bezsilność. No jak się okazało też w ogóle to jest jakoś teraz nabiera jeszcze też nowego wymiaru. To jakaś ta nasza taka bezsilność czasami w tym świecie, który nas otacza.
Tak, właśnie, że te zagrożenia z zewnątrz, które przychodzą, nie mamy na to wpływu i okazuje się, że coraz mniej da się z tym zrobić. Jak rozumiem, Pomiędzy Nami jest taką piosenką, która gdzieś wypłynęła z tego czasu, z serca przede wszystkim, z serca i z tego czasu pandemicznego pewnie, który dla ciebie stanowił jakąś refleksję i pole do tego, żeby właśnie napisać ten utwór.
Z serca. I z serca. To właśnie był czas na zrzucenie masek, w tym sensie metaforycznym. I w ogóle uważam, że to jest cały czas taki czas, żebyśmy po prostu przyznali się naprawdę, kim jesteśmy. Najpierw przed samymi sobą, a później oczywiście też przed światem, ale tak naprawdę, ale najpierw przed sobą. Ja lubiłam o sobie myśleć, bo jestem osobą wrażliwą, delikatną, ale gdzieś tam, nie tylko, że ja lubiłam tak o sobie myśleć, ale też tak mnie świat postrzegał, no, że to jest jakaś moja, że to jestem ja. A oczywiście gdzieś w głębi duszy wiedziałam, że jest we mnie jeszcze dużo takiego, potrafi być i zdecydowania, i ambicji, jakiejś takiej determinacji, no i też takiej mocy, ale tutaj chyba takie bardziej stanięcie w swojej mocy. I też najpierw przyznanie przed samą sobą, chyba nie do końca sobie zdajesz sprawę z tego, kim jesteś, I też widzę, że to się trochę tak odbija później w świecie. Dla mnie to było ważne, może każdy ma inną drogę, ale zachęcam do tego.
Pojawiły się takie głosy, że część osób, część słuchaczy, część fanów była dosyć zaskoczona twoją nową odsłoną, muzyczną przynajmniej. Szczerze powiem, że ja bardzo lubię takie klimaty właśnie nawiązujące do gdzieś tam synthów lat 80.
Mhm. O.
To jest bardzo fajna, fajna rzecz w muzyce i fajnie, że to...
Mhm. Dzięki.
Wydaje mi się, że to jest taki obszar, w którym ty chyba się też dobrze czujesz.
No właśnie tak, chyba zaskakująco i dla słuchaczy, i dla siebie.
Dla ciebie, tak.
Ale wiesz co, to też powstało dość naturalnie, to nie była jakaś taka kalkulacja, że och, może teraz po prostu wymyślimy coś takiego. To naprawdę w ogóle ta piosenka powstała bardzo szybko, bardzo naturalnie, co wcale nie jest zawsze tak, bo czasami <laughs> się człowiek męczy, ale czasami też jest nie, po prostu czasami jest na przykład tak, że jest piękna melodia i tak się długo zastanawiasz, co do niej napisać, albo w drugą stronę, na przykład piszę sobie teksty i myślę sobie, dobrze, coś z nich się kiedyś urodzi.
No tak, bo czasami się człowiek męczy, <laughs> żeby coś fajnego i dobrego powstało.
A tutaj jakoś to powstało naprawdę tak symultanicznie i muzyka, i słowa, więc jest w tym jakaś taka po prostu organiczność, z którą ja się dobrze czuję i chyba ona po prostu też przebija się do słuchaczy, nie zastanawiając się kompletnie nad tym, czy to jest modne, czy jest to taki nurt teraz czy inny.
Jasne. Ale czytając komentarze pod twoim klipem, to ludzie właśnie wyrażają zadowolenie, zachwyt, podoba im się ta melodia, wpada w ucho, więc kierunek chyba słuszny, myślę.
No wiesz co, tak i w ogóle no jestem, powiem ci, że no oczywiście jestem tak podbudowana takim feedbackiem bardzo, właśnie tak, ale też od niebliskich, to znaczy od osób, które słuchają i to jest dla mnie bardzo ważne.
Pewnie też dostajesz feedback od swoich znajomych, bliskich, że od osób tak z zewnątrz, jasne.
Jestem bardzo tym podbudowana, powiem więcej, no ja już naprawdę różne rzeczy przeżyłam czytając na temat siebie i tego, co tworzę, więc nie chcę powiedzieć, że nic mnie już nie zdziwi, bo właśnie zdziwiło mnie trochę, śmieję się, no nie, no było po prostu miłe. Wydaje mi się, że po prostu, że to było bardzo od serca i chyba to do ludzi trafia i bardzo się z tego cieszę.